Na początku chciałabym wyraźnie zaznaczyć, każdy lider ma w sobie potencjał do kreatywności. To nie jest cecha zarezerwowana dla artystów, wizjonerów czy szalonych startupowców. Ale wielu z nas, często zupełnie nieświadomie, tłumi ją na co dzień. I to niestety skutecznie. Co zatem zabija często kreatywność lidera? Podam Ci 4 częste z mojej perspektywy powody. Pierwsze. Perfekcjonizm i potrzeba kontroli. Gdy chcesz, by wszystko było zrobione dobrze i najlepiej po mojemu, zamykasz drzwi przed nowymi pomysłami. Kreatywność nie lubi ram i nie znosi strachu przed błędem, a już na pewno nie rozwija się pod presją, że wszystko musi zadziałać od razu. Kreatywność lubi za to postawę. Spróbujmy i zobaczmy, co z tego wyjdzie. 2. Brak przestrzeni mentalnej i czasowej. Będąc w ciągłym biegu między spotkaniami a kolami, lider nie ma kiedy się zatrzymać, by pomyśleć inaczej. A kreatywność potrzebuje przestrzeni, ciszy, potrzebuje nudy, dystansu, oderwania się od codziennego dowożenia i bycia w bieżączce operacyjnej. W jednym z pierwszych odcinków tego podcastu mówiłam o tym, aby planować czas dla siebie, czas na myślenie. Ono właśnie jest po to, by rozwijać również swoją kreatywność. 3. Lęk przed oceną. Co jeśli mój pomysł nie wypali? Co jeśli zespół go nie kupi? Co powie na to mój szef? To pytania, które skutecznie blokują inicjatywę. Tymczasem lider, który nie ryzykuje, zaczyna powielać tylko sprawdzone wzorce i z czasem sam zaczyna się z nimi męczyć. I 4. Kultura organizacyjna, która nagradza postępowanie zgodne z procedurami, a nie eksperymentowanie. Jeśli Twoja organizacja wspiera bezpieczne działania, a kara za porażkę jest większa niż nagroda za próbę, no to nic dziwnego, że kreatywność po cichu umiera.